Witam wszystkich na premierze o Śnieżce. Późna pora, moi drodzy, ale robimy <laughs> tą premierę. Moi drodzy, pierwszy temat w tym roku to jest płeć. Będziemy rozmawiać o płci. Jest to krótki, bardzo krótki temat, także tylko krótko przeczytamy i sobie potem wszystko opowiemy, jak wszystko ogólnie powinno tu wyglądać, tak? Dobra. Śnieżka przed Wami i myślę, że możemy sobie na spokojnie rozpocząć premierę. No to co, lecimy, nie?
Dobra. Wszystko działa. No i moi kochani, o tej płci dzisiaj rozmawiamy? Jak rozróżnić, albo najlepiej może czy iść do weterynarza, jeżeli my się boimy i się nie znamy. <laughs> Moi drodzy, płeć. Wiadomo, każdy człowiek ma są dwie płcie tak naprawdę. A czasem zdarzają się dziwne płcie, że mają to, co nie powinni mieć. <laughs> Taki typowy temat na godzinę właśnie 22. Płeć u królika, tak? No to tak. <clears throat> Już Wam krótko tu czytam, to jest bardzo, bardzo krótko. Nie należy wierzyć sprzedawcy. Dokładnie. Nie należy wierzyć sprzedawcy w sklepie zoologicznym. Dlaczego nie należy? Ponieważ sprzedawca nam powie, tak samo było ze Śnieżką. To ona miała być, już nie pamiętam, jakimś tam chłopcem miała być. No. Miała mieć na imię Stefan. Ale okazało się, że to nie jest Stefan, tylko to jest Stefania. <laughs> Śnieżka. Tak? I teraz dalej. Koniecznie płeć królika powinniśmy ustalić u weterynarza. Właśnie. Ja poszłam wtedy do weterynarza, no i ten weterynarz mi powiedział, bo ja mówię, sprzedawca mi powiedział, że to jest jednak chłopiec. Co do czego się okazało, że to nie był chłopiec, tylko to była dziewczynka. No. Dziwna sytuacja po prostu. Poszłam do weterynarza, no i ja się pytam, czy to jest chłopiec, czy to jest dziewczynka. Bo mówię, że sprzedawca mi powiedział, że to jest chłopiec. Ja idę. Na początku zapisałam, że to jest Stefan. Potem kazałam babce zmienić na Śnieżka, bo już miałam imię dla kobiety jakby co, bo wydawało mi się, że to jest dziewczyna, bo to czasem widać trochę tak po rysach, nie? Ogólnie, króliczych. No to nawet pojechałam kiedyś do mojej przyjaciółki i okazało się, że ona mówi, że to jest na pewno dziewczynka, nie? Bo to widać było, nawet jej facet tam mówił. No to mówię, dobra, no zobaczymy. No to potem pojechałam do weterynarza. Weterynarz mówi, że to jest dziewczynka jednak. Okej. Mówię, dobra.
To jest dziewczynka, to jest dziewczynka, nie? No. Także każdą płeć, czy każdego królika, nawet każdego królika z jego płcią należy iść do weterynarza, żeby weterynarz sprawdził dokładnie. Są osoby, co się nie znają dokładnie, tak? To jest akurat prosty temat, każdy wie. Na dzisiejszy live, premiery znaczy się. Także no, bywa, że są pomyłki, dlatego lepiej weterynarz niech nam powie. No i tak, rozpoznawanie płci u królików. No to każdy wie, jak wygląda samiec, jak wygląda samiczka. Co ma samiec, co ma samiczka. Tutaj na dole w linku macie, jeżeli by ktoś nie wiedział, <laughs> to możecie sobie kliknąć i zobaczycie. Samiec po prostu wyskakuje mu taki ptaszek, tak zwany. Żeby to ładniej powiedzieć.
Leci.
I to się sprawdza. No a u samiczki, jeżeli jest dziura, to jest kobieta. <laughs> Wiadomo. <laughs> No jak ja mam to inaczej powiedzieć?
Muszelka.
Muszelka, o. <laughs> Także, moi drodzy, mogę wam powiedzieć w ten sposób, tylko i wyłącznie, jeżeli chce ktoś zobaczyć, jaką królik ma płeć swoją, to po prostu jedźcie do weterynarza, a weterynarz sprawdzi sam po prostu. Taki śmieszny temat dzisiaj jest. Po prostu się można uśmiać. Śmieszny, krótki, ale zabawny. Także wiecie, jak rozróżnić płeć? Jeżeli ktoś się nie zna, jedzie do weterynarza i nie ufamy sprzedawcom. Tak? W sklepie zoologicznym. Kiedyś pamiętam, że była taka sytuacja, moja znajoma tam sprawdzała, no ale nie była pewna do końca, nie? No to mówi, no to jakby co, to po kilku tam miesiącach, jak królik już będzie w domu, już będzie miał terytorium, bo od razu nie wolno jechać do weterynarza, nie? Jeżeli będzie miał swój tam kilka miesięcy, to można jechać na wszystkie badania, na wszystko, nie? Żeby tylko sprawdzić. Także, moi drodzy, mogę wam powiedzieć, że to na dzisiaj tyle wszystko. Zapraszam was na następną premierę. Następna premiera to będzie o wieku. Też króciutka.
Na pewno będzie w lutym. <laughs> Na pewno. Także moi drodzy, jeszcze raz się z wami żegnam. Życzę wam spokojnej nocy. Super piąteczku, bo jutro piąteczek, także no, będzie fajnie. Się z wami żegnam i widzimy się w lutym. W lutym czy już niedługo. Także <clears throat> trzymajcie się, spokojnej nocy. Buźka. Zostawiam was jeszcze z królową śniegu. No i do następnego.